Jesteśmy tutaj na próbie generalnej do dziadów. Dziadów niezwykłych, bo przecież, no właśnie, tworzonych przez młodych.
Tak, jest to spektakl tworzony przez uczniów niepublicznego gimnazjum w Pucku oraz pierwszego liceum ogólnokształcącego w Pucku. Jest to grupa ludzi w wieku od 15 do 18 lat i robią naprawdę wielką pracę. Podejrzewam, że nie jeden polski teatr nie jest w stanie zrobić tego, co oni robią w tym momencie, bo robią to wszystko sami. Wszystko robią na własną rękę. Nie ma tu, tak prawdę mówiąc, żadnej osoby starszej opiekującej się całą grupą. Jest reżyser, jest ekipa techniczna i są aktorzy. Wszyscy są młodzi i szaleni, bo porwali się naprawdę na wielkie dzieło.
Właśnie, wielkie dzieło, które potrzebuje niejednokrotnie wsparcia medialnego, prawda? Wy tutaj się zajmujecie tą stroną stricte medialną, robicie dużo szumu wokół dziadów. No właśnie, jak ten szum wygląda?
Tak, staramy się robić dużo szumu, chcemy jak najbardziej rozprzestrzenić tą wiadomość o tym wielkim spektaklu. Staramy się załatwiać jakieś wywiady w radiach, w telewizjach, dawać plakaty. Teraz zajmiemy się rozwieszaniem tych plakatów. Myślimy także o jakimś wywiadzie w telewizji, żeby pokazać ludziom, że coś rzeczywiście też w Pucku może się dziać, no i że robią to młodzi ludzie. Także ja i Szymon rzeczywiście zajmujemy się stroną medialną, no i jak najbardziej rozprzestrzeniamy tę wiadomość.
Jesteśmy w niezwykłym miejscu, bo to przecież przyszłe Puckie Centrum Kultury, no to też robi duży klimat, prawda?
No oczywiście, jest to w sumie hala w stanie surowym. Tutaj były dawne zakłady mechaniczne, gdzie produkowano maszyny, prawdę mówiąc, i wszystko, znaczy się wszystko nie, niektóre maszyny jeszcze pozostawały, pozostawały dźwigi, pozostawały prasy. Wszystko na początku było w opłakanym stanie. Zanim wszystko doszło do ładu, to mogę powiedzieć szczerze, zajęło to i reżyserowi, i wszystkim aktorom, bo wszyscy się angażowali w sprzątanie sali, około 2 tygodni. Jak się przechodziło przez podłogę i tupnęło się porządnie nogą, to wokół robiła się chmara dymu, bo wszystko, tak jak zakłady zostały zamknięte, tak wszystko zostało.
Teraz szykujemy się na to wielkie wydarzenie, bo to 28 października. No właśnie, spodziewacie się tłumów? Jak to wygląda w waszej ocenie?
Tak, spodziewamy się tłumów. Na początku Kuba założył, że będzie 150 miejsc siedzących. Natomiast po tym, jaki szum zrobiliśmy z Szymonem, poprosiliśmy go, żeby było 250, a może i więcej. Także spodziewamy się dużych tłumów. No, liczymy na to, że ludzie nie zawiodą i przyjdą i to obejrzą, a na pewno nie będą żałować. Na pewno nie będą żałować tego, że zobaczą, co młodzi ludzie potrafią zrobić sami. Bo to należy podkreślić, że oni to robią sami. Wszyscy w naszym wieku, 18 lat i mniej, 19-latkowie też się zdarzają i nikogo więcej nie ma.
Dwa, trzy zdania zaproszenia. Proszę od ciebie, Szymon.
Cóż mogę powiedzieć, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, bo jest to wielkie wydarzenie. Jest to tak naprawdę mówiąc inauguracja otwarcia tego tutaj obiektu kulturalnego, który ma być w Pucku. I jak jest inauguracja, jak jest jakieś rozpoczęcie, wypadałoby wynagrodzić aktorów, a także i władze, bo też wkładają w to wielką, wielką swoją pracę, publicznością. Nagrodzić ich tym po prostu samym swoim byciem. Dlatego zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. 28 października, godzina 19, hala obok Urzędu Skarbowego, ulica Szystowskiego.
Za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni fletów słuchałam rana. Często, kiedy sama pasem, pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę, lecz żadnego nie kochałam.